Witam Was, zapraszam na taki krótki rozkład. Jaka jest rada dla Ciebie w tej sytuacji specyficznej, w jakiej się znajdujesz w danym momencie? Co tutaj karty chcą Ci doradzić, na co zwrócić Twoją uwagę? No, tak odnośnie energii, weźcie sobie to. Jeśli potrzebujecie takiej pomocy, takiej wskazówki, zrozumienia. No, a jeśli nie, no to niczego nie bierzecie, ok? Trzy karty są. Wybieracie sobie jedną z kart. Ja dla każdej z opcji wyciągnę po dwie karty. No i zobaczymy. Będzie krótko. Ok, ja zacznę od tej grupy. Jaka jest rada dla Was? W danej sytuacji, w tym, czym się znajdujesz, co czujesz, przez co przechodzisz, jaka tutaj jest rada od kart dla Ciebie. Podejmij mądre działanie. Tutaj nie zostawiaj czegoś w takim stanie, w jakim to jest. Zrób jakiś krok, podaj, nie wiem, może podaj rękę albo przyjmij pomoc od kogoś. Masz wyjść z energii tego głębokiego smutku, w jakim tkwisz. Masz sobie pomóc, po prostu zrobić coś, co, mm, co pomoże Ci podnieść głowę, co pomoże Ci się mm, jakby, nie wiem, otrzepać. Zwróć uwagę na nowości, zwróć uwagę na to, że masz wokół siebie osoby, które być może chcą Ci pomóc, albo człowieka, który jest bardzo z tobą, tobą zainteresowany i przygląda Ci się, a Ty go nie widzisz, ponieważ jesteś skupiona na jakimś żalu, na jakimś bólu, na rozpamiętywaniu czegoś. Tutaj jest też ważna komunikacja, może być, mm, jeśli przyjdzie taka e, sytuacja do jakiejś rozmowy z kimś, także e, nastaw się do tego przychylnie, e, wyjdź w stronę jakiegoś pojednania, bo to pojednanie, to jakieś odpuszczenie czegoś ma pomóc Tobie. Rada dla Was jest: zrób sobie dobrze, cokolwiek to oznacza, jakkolwiek to przyjmiecie. No, jakkolwiek sobie będziesz mogła zrobić dobrze, pomóc sobie samej, jesteś w stanie, na pewno jesteś w stanie w jakiś sposób poprawić tą sytuację dla swojego dobra. Masz na to wpływ, karty mówią. Mm, nie jesteś absolutnie bez mocy, nie jesteś taka, wiesz, taka biduleńka, jak ci się wydaje. Wiele tutaj zależy od ciebie, także doprowadź do, do równowagi, bądź przychylna, bądź otwarta na, na równowagę, bo tutaj są takie możliwości jakiegoś e, gojenia. Ale chodzi o to, żebyś ty nie była smutna, ty nie cierpiała, bo ty sobie szkodzisz, krzywdzisz siebie jakimś takim rozpamiętywaniem bólu, czego nie ma sensu. Tutaj karty mówią rozpamiętać, bo przed tobą są inne energie, są nowe możliwości, masz szerokie perspektywy, ale no, pozwól sobie je zauważyć i e, żeby się pojawiały w twoim życiu, jakby otwórz, podnieś głowę w ogóle do góry, bo jesteś taka skulona w sobie. Dobrze. Druga grupa. Jaka jest rada dla Was w tej sytuacji, w jakiej się znajdujecie, w tych okolicznościach? Przeczekaj jakiś moment, który jest bardzo taki wulgarny, podniosły, nerwowy. Złap jakiś dystans, wiesz, jak się gdzieś wali, pali, ktoś ci wchodzi na głowę, coś się sypie, psuje, ty postaraj się nad tym zapanować, znaleźć spokój. Jeśli to możliwe, to gdzieś jakby albo się zrób dwa kroki wstecz, odsuń się gdzieś na bok, nie wchodź tak w drogę tym osobom, tej całej sytuacji, pozwól czemuś, aby się to zadziało, rozsypało, pozwól, niech się dzieje, karty mówią, no niech się dzieje wola nieba. A tutaj jest takie, przychodzą energie, które po prostu miały przyjść, żeby zrobić ten taki rozpad, jakiś rozsyp czegoś i to zadziewa się w sferach takich mocno uczuciowych. Tutaj nie wszystko jest takie zrozumiane, pojęte, nie wszystko jest takie opanowane, okiełznane, więc ym, też miej na uwadze to, że to, że się teraz wali, pali, grzmoci wszystko, ym, to macie doprowadzić do spokoju, do rozejmu, do harmonii twojej duszy i twojego umysłu. Pozwól temu, niech się po prostu wygrzmoci. No tak. Bo tutaj jest tak dużo mm, skrywanych, prze, przeżywanych różnych emocji, też, też sytuacji i mm, jesteś może z kimś w jakimś takim mm, dystansie, w jakiejś takiej separacji, ale pamiętaj o uczuciach, że to, co ma być twoje, Jeśli jest twoje, to to będzie, to się, to się, to przyjdzie do ciebie, to tutaj się dojdzie do pojednania. Jeśli tak ma być dla ciebie najlepiej, to dojdzie do ugody w tej sytuacji, ponieważ łączy was prawdziwa miłość. Gdyby do tego nie doszło, gdyby się całkowicie rozsypało, to znaczy, że wszechświat tak, tak po prostu miało być, że on tak to dla ciebie zaplanował i cię ochronił przed czymś, żeby coś jeszcze gorszego cię nie spotkało, bo on chce ci dawać lepsze, on chce ci dawać coś lepszego niż miałaś do tej pory, więc zaufaj, pozwól temu się zadziać, tej sile, która mm, tutaj przyszła i robi, e, robi jakiś porządek, ale też uważaj, znaczy bądź przygotowana po prostu na takie wydarzenia, okoliczności niespodziewane, zaskakujące, że wyskakuje jakieś nie wiadomo skąd coś nagle mi na mojej drodze, w moim życiu i robi zamęt, robi ferment, ale ty z tego wyjdziesz. To wszystko jest, ma swój koniec, pojednanie, takie pogodzenie się jest na, na twojej drodze i to ma cię doprowadzić do miłości, do miłości prawdziwej, do miłości wzajemnej, także zaufaj temu, co się dzieje i nie walcz z tym, po prostu. No dobrze, trzecia grupa, jaka jest rada dla Was w tej sytuacji, w tych okolicznościach, w jakich się znajdujecie? Ale jesteś piękna, jaka jesteś boska, nie zapominaj o tym. Cudne rzeczy idą, wiesz? I na twojej drodze dosłownie jakieś takie spełnienie marzenia, spełnienie pragnienia, taka, wiesz co, przychodzi do ciebie taka, nie wiem, gwiazdka z nieba, coś, o czym marzyłaś, w co, w co wierzyłaś, w co czułaś. Pozwól sobie na nowy początek. Pozwól sobie na niego, jakby się tutaj y, pogódź z czymś, przyjmij coś od kogoś, przyjmij tą propozycję, bo przychodzi człowiek, to jest jakaś taka dobra rada w bardzo dobrej sytuacji, takiej mega pozytywnej. Przychodzi do ciebie nowe, rodzi się nowe i masz to nowe jakby wziąć do siebie, znaleźć na to miejsce w sobie, otworzyć się na miłość. No otwórz się na miłość, jakiś jest wokół ciebie człowiek, który chce cię miłować, przyjdzie do ciebie, pojawi się w twoim życiu, skorzystaj z tej miłości, ale dla wielu z was zobacz, jaka ty jesteś super, jaka ty jesteś zacna, piękna, kompletna, jakie ty masz wibracje, jaka z ciebie jest fajna kobieta. Spójrz ty w lustro I tak się troszkę, tak dopieść siebie, zażyj tej własnej miłości, poczuj tą miłość do siebie, bo tak jakbyś gdzieś w ostatnim czasie zapominała o sobie, być może gnałaś za czymś, co jest bez sensu i to odzierało cię z tego e, takiego koncentrowania się na sobie. Przytul siebie, e, ulecz, ulecz w sobie coś, co masz albo z przeszłości, albo też takie z dzieciństwa twoje mm, nieuleczone i co mogłoby gdzieś tam jeszcze pojawiać się, dawać oznaki jakieś w obecnej sytuacji w życiu. Także przychodzi taki czas, abyś ty zamknęła pewne tematy i pozwoliła sobie na kochanie siebie, kochanie siebie, kochanie ludzi, otwieranie się na miłość do siebie. I jak ja się tutaj ukocham, przytulę, taka, taki spokój, taka, taka błogość, nowe życie, nowy początek, nowy etap. I ty masz nie przestawać w to wierzyć, wiesz? Stój cały czas w tej takiej energii mm, wizji, wizji czegoś. Ty masz jakieś pragnienie, jakąś wizję, ale tak pozytywnie, wiesz, bez napinki, nie na tego, bez desperacji, no, żeby tu nie na desperata było. Ale trwaj w takiej pozytywnej wibracji zawierzenia, zaufania, że wszystko się spełni, że to, czego ja bardzo pragnę, do mnie przyjdzie, bo to do ciebie przychodzi, to się do ciebie tutaj dosłownie klei, przybywa do ciebie miłosny człowiek, taka miłosna wibracja, sytuacja fajna, zaproszenie, takie jego, wiesz co, zaloty też do, do ciebie. I ty w tym się tak trochę pokazujesz, jakbyś może nie chciała, albo że on jest dla ciebie za młody, ten mężczyzna, albo ty jesteś taka jeszcze gdzieś tam niegotowa, albo myśląca o czymś innym. Masz się po prostu otworzyć na miłość, na to, co płynie, weź to na lekko, na, na spokojnie. Przyjmij to z takim zaufaniem, bo tutaj los bardzo chce ci czymś hojnie obdarzyć, chce cię tak, wiesz, na wypas ci coś tutaj dać, zesłać na, na twoją drogę, także bądź taka, bądź taka dzielna, bądź taka twarda, zwarta, prosta, taka w sobie, przy sobie. A wszystko będzie dobrze, po prostu przyjdzie do ciebie jeszcze większa siła i taki nowy portal, tak jakby się tutaj do Was otwierał i Wy z czegoś macie dosłownie wyskoczyć wprost do takiego cudownego ogrodu, pełnego szczęścia, radości, taka obfitość jakby gdzieś tutaj była przed Wami.
Ale masz sobie na to pozwolić poprzez szacunek do siebie, miłość do siebie, dobre traktowanie siebie i uleczenie czegoś we mnie, w moim wewnętrznym dziecku, ukochanie go, przytulenie go, pogodzenie się z czymś, puszczenie tego i popłynięcie, zaufanie, że, że ja mam to mieć w sobie. To co, to, co się wydarzyło do tej pory, miało się wydarzyć i ty masz, taka jest rada dla ciebie, aby się z tym pogodzić, nie walczyć z tym i dalej popłyniesz, wypłyniesz na takie szerokie wody powodzenia, szczęścia. No, także tu jest taka bardzo mądra i dobra rada w takiej raczej pozytywnej sytuacji, jaka do ciebie nadchodzi. No dobrze. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.